Mamy nowy zwiastun Garten of Banban oś zero, a ja odkryłem nowe sekrety i nie uwierzycie, co tu znalazłem. Zapraszam serdecznie, reakcja z nowego traileru. Ta gra naprawdę będzie ciekawa, bardzo dużo e, informacji mamy tutaj, bardzo dużo ukrytych rzeczy, także serdecznie zapraszam. Zaczynamy pierwsze naszą e, reakcję, a potem będziemy analizować sobie wspólnie ten trailer, ten zwiastun. E, Garten of Banban zero ma wyjść za darmo, z tego co, co wiemy. E, gra wizualnie, graficznie jest nieco lepsza, natomiast zdarzają się bardzo dużo pustych miejsc. No, no nie oczekujmy, że to będzie Poppy Playtime pod względem szczegółowości, natomiast no zobaczymy. Co jest? Co to było za jakiś status? No, ciekawe. Iglo, mamy classroom, oho. Czyli będziemy znowu zajęcia mieli. Jezu, ale stwór. Ty, co to za pan grzybek jest? I czemu są takie dziwne szepty, jakby ktoś miał problemy z psychiką? Garten of Banban jest chyba od dwunastu lat, prawda? O, tu mamy łamigłówki, dość ciekawe. Co, coś innego, coś nowego. Patrzcie, jaki duszek tam siedzi w tym, widzieliście? W tym, w tej dziurze. O kruca. Co to było? Pamiętajcie o lajku, będzie mi miło. Ale ma zęby. Bardzo ładne, słuchajcie, widać, że dba. Pamiętajcie o szczotkowaniu. <laughs> O myciu zębów. Ło kuruca, ty, ile tam było ukrytych przy...
You can control it. I know
You can control it. No nie mówcie, że staliśmy się Banbanem.
it. I You can control it.
Czekajcie, co on mówi? Możesz to kontrolować.
I know you can.
Wiem, że możesz. Aha, czy to jest prawdziwy Banban? Jezu.
I can control it. I can control it. I can control it.
I on coś mówił, I can, chyba mogę.
I know I can.
Wiem, że mogę. Taki, słuchajcie, kin, kinowy trailer normalnie, zwiastun, te wodotryski i wszystko. <laughs> Nieźle. No zobaczymy, słuchajcie. Ja oczywiście zapętlam to i skoncentrujemy się na tym, bo e, co ciekawe, w, w polskim community, w polskiej społeczności Garten of Banban nie ma zbyt dobrych not. E, nie jest jakoś mega popularny, natomiast za granicą Garten of Banban cieszy się naprawdę dobrą opinią i wielką popularnością. Zobaczcie, jak to jest mega dużo komentarzy. trzydzieści sześć tysięcy łapek w górę. Mega. E, więc to jest ciekawe, że w Polsce jakoś tak e, hejtuje się tę grę.
Czy, czy krytykuję może, bo hejtuję to za, za duże słowo. Ale słuchajcie, przejdźmy do tego, do podsumowania tego wszystkiego. I powiem wam, że tak jak wspomniałem, za granicą przede wszystkim jest ogromny hype i ekscytacja i oczekiwania co do tej gry. Pamiętajcie, że z tego co udało, co wiemy, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ta gra będzie za darmo, chociaż mimo tego, że, bo tam było coś takiego, że jeżeli jakiś tam trailer dostanie ile, czy, czy kanał y, <clears throat> twórców dostanie ileś tam subskrypcji, to oni dadzą za darmo jakąś grę i niestety progu się nie udało osiągnąć, ale i tak dali grę za darmo, więc jest to bardzo dobre i słuchajcie, nie każdy twórca, nie każdy studio sobie może na coś takiego pozwo- pozwolić, bo więc dla mnie to jest wielki plus dla twórców i moim zdaniem szacunek naprawdę się im należy. Zdecydowana większość komentarzy, słuchajcie, do tego traileru ma to ogromna ekscytacja i niecierpliwość przed premierą gry, tak? Bo, bo wszyscy na nią czekają. Zresztą na, na tym, na Steamie gra jest wkrótce będzie dostępna, więc naprawdę ludzie na to czekają, są gotowi, podekscytowani i nie mogą się doczekać, więc <clears throat> Więc fajnie. Widać też, że i fani to dostrzegają, że w grze jest ta jakość poprawiona, przede wszystkim jeżeli chodzi o wygląd postaci. Jest poprawa grafiki, to, to widać. Animacji też delikatna jest poprawa, więc tutaj nastąpił pewien prog- progres. Ja bym się tutaj doczepił do tego, że po prostu jest bardzo pustawo w tych miejscach, ale to jest specyfika chyba Garten of Banban. Nie ma tu dużo szczegółowości, szczegółowości. No ale rzeczywiście jest pewien progres zauważalny, jakbyście sobie porównali Garten of Banban jeden i resztę, a do tej gry to jest progres pod względem wizualnym. Więc ludzie tu, co ciekawe, chwalą płynność animacji, lepsze wizualizacje i kinową jakość. Natomiast czy animacje tutaj jest za wcześnie, żeby pokazać, żeby dostrzec to, czy animacje rzeczywiście są o wiele lepsze. Tutaj takie jest moje zdanie. <clears throat> Mamy tu, to jest ciekawe dla Garten of Banban, jest to połączenie takiej cukierkowości z elementami grozy, horroru. To, co pierwsze było w Poppy Playtime, Poppy Playtime już to z tego odeszło, teraz Poppy Playtime to jest raczej taki pełnoprawny horror. Wcześniej ta pierwsze Poppy to można było takie rzeczywiście dostrzegać elementy cukierkowości z horrorem. No, miałbym tu skojarzenia do gier robloxowych takich jak gdzie były te potwory, Rainbow Friendsy, też tam jest element cukierkowości z takim delikatnym horrorem, więc to też nawiązanie, myślę, że Do tego mam, ta gra będzie darmowa i, i to, tak jak wspomniałem, to jest naprawdę mega propsy dla twórców i myślę, że tu każdy powinien docenić twórców za to, chociażby, chociaż mimo tego, że są krytykowali w Polsce, moim zdaniem dzięki temu też zdobędą tutaj fanów.
I know you
I wiele komentarzy też, wiele ludzi tutaj docenia twórców za ich pracę. Fajne jest to, że twórcy też współpracują ze społecznością, z youtuberami. <clears throat> Nawet w Polsce część youtuberów dostaje za darmo kopię tej gry, ale bardziej mi chodzi o to, że ci nawet zagraniczni youtuberzy podkładają głos do niektórych postaci, tak? Wielu youtuberów już miało okazję podłożyć głos, wielu bardzo popularnych, więc to jest fajnie. Tutaj jeżeli chodzi o teorię i pewne spostrzeżenia i teorie, jeżeli chodzi o ten trailer, no to tutaj niektórzy twierdzą, że czy, czy większość graczy jest zgodnych co do tego, że Garten of Banban zero będzie prequelem, więc będzie takim wstępem do, do całej serii. Dość ciekawe. No, czy to jest kontynuacja, czy być może jest pokazane, jak to wszystko się zaczęło, ukazującym początki historii i młodsze wersje znanych postaci, więc to co, co zobaczymy, jak to wszystko, co się tu wydarzyło, co się stało, nie? Taka historia. Pojawiają się oczywiście też tutaj teorie, że gra wyjaśni wydarzenia, które doprowadziły do fabuły z tych poprzednich części. Dlaczego twórcy zdecydowali się wrócić do początku? Nie wiem, ale pewnie się to wyjaśni na końcu fabuły te, tej, tejże wersji. <clears throat> Mamy tutaj nowego potwora, nowych wrogów. Mamy tutaj tajemniczą, mroczną postać pojawiającą się pod koniec trailera. Zresztą widzieliśmy z tymi zębami. Gracze tutaj spekulują, że może być to zupełnie nowy wróg, albo być może powiązany z koszmarami lub pandemonium z Pressure. Pojawia się też sugestia, że może być to matka Kittyzaurusa. Może tak być, prawda? Jaka jest rola Sirgiona z tego traileru do końca nie wiemy. Natomiast jest, wygląda, jakby był pewnym mentorem, jest starszą osobą, e, więc tutaj gracze się za, zastanawiają, może pełnić pewne, wiecie, taką rolę w cudzysłowie ojca dla tych młodych maskotek, taką, taką wyrocznię, albo może być tym głównym złoczyńcą. Tutaj są spekulacje co do tego, pewnie coś tam odkryjemy, jak będziemy grać w tę grę. Eee, mamy też, słuchajcie, trufil, truffle tut chyba, nie wiem jak to wymówić na polski, truffle tut, truffle tut, jakoś tak, nie wiem, to wy mnie poprawcie, ale ten grzybek wygląda, jest używany jako latarka, zresztą widzieliście.
Więc będzie to ciekawe i tu jest taki element troszkę humorystyczny. Mamy też pewne nawiązania do innych gier. Tutaj gracze się doszukują pewnych nawiązań do takich gier jak Plants versus. Zombie, czyli ta scena z tym grzybkiem. Więc wiecie, no mi się też kojarzy ten grzybek z Plants versus. Zombie. Zresztą taki newsik dla was, Plants versus. Zombie trzy, doczekamy się premiery. Twórcy poszli po rozum do głowy i Plants versus. Zombie trzy teraz możecie głosować na jaka grafika będzie w tej grze.
You can control it. I know you can.
Wejdźcie sobie na Twittera Plants versus. Zombie trzy albo na kanał Brod T V, tam wyjaśniłem dokładnie, o co chodzi. Mamy też tutaj nawiązanie do gry Yo Gabba Gabba. <clears throat> Jest to dość ciekawe. Zresztą pokażę wam, o co chodzi. Przejawiają się właśnie w komentarzach takie nawiązania. Mm, e, aha, Yo Gabba Gabba to jest po prostu mm, taki potworek. To jest kanał na YouTubie z tym potworkiem, więc to, to mniej więcej tak wygląda, nie? No ciekawe, nie, nie wiedziałem o tym. E, mamy też pewne spekulacje co do kontroli Banbana. Gracze tutaj zwracają uwagę na fragment, w którym Sirjon mówi do Banbana, możesz to kontrolować, wiem, że możesz. No to przetłumaczyliśmy. Może to sugerować właśnie, że Banban może mieć jakąś ukrytą moc lub zdolność do kontrolowania potworów, ale tu te spekulacje są moim zdaniem mylne i bardziej tu chodzi o to, że żeby on się po prostu nie zamieniał w tego potwora, jakim czasem się zamienia, tak? No i co, no, nowa fioletowa postać tutaj jest odbierana jako postać pozytywna, więc naprawdę gracze, widać, że gracze będą ją używali jako latarki. No tutaj zresztą, no chodzi o tego grzybka, tak? Fioletowa, to jest bardziej różowa, można powiedzieć. Gdzie jest ten grzyb? Panie Grzybolu. Czekajcie, gdzie, gdzie ten grzyb tu jest? No mi się to myli. No, o! No właśnie, tu jest ta, to jest no fiolet różowa raczej ten grzybek, nie? Więc naprawdę zapowiada się ten trailer całkiem w porządku i powiem wam szczerze, że czekamy, czekamy na tę gierkę. Dajcie znać, czy w nią zagracie. Do zobaczenia.